Straszliwy sekator.
Obawiam się, że sporo czasu upłynie, zanim moje pranie wyschnie. Zapomniałam, że to drzewo tak się rozrosło. Należy do pana Rona, a bez jego zgody nic nie mogę zrobić. Pewnie jest bardzo przywiązany do tego starego dębu. Już wiem, może ten łakomy pies będzie mi mógł jakoś pomóc.
Umieram z głodu. Ciekawe, czy znajdzie się tu coś do jedzenia. Nic, puste półki. O, ktoś dzwoni.
Cześć, Dommel. Jesteś w domu?
Rany, znowu ta nudziara. A coś pachnie. Ojejku, to nie sen. A, przyniosła mi pani zapiekankę.
Tak, to prezent.
Aj, aj, aj.
Stój! Najpierw wyświadczysz mi pewną przysługę, a potem będziesz mógł zjeść tę wspaniałą zapiekankę.
Tak, jasne.
Chciałabym, żebyś ściął część drzewa, które rośnie na waszym podwórku. Ma tak rozłożystą koronę, że zacienia cały mój trawnik i nie chce mi schnąć pranie.
Aj, mam wejść na dąb? O nie, nigdy w życiu cierpię na lęk wysokości.
Szkoda. Zawiodłam się na tobie. Cóż, zje kto inny.
Oj, ale jestem głodny. Dobrze, już dobrze, zrobię to dla pani.
Ja, pysznie się spało. Ale nudy, mogłoby się wreszcie zacząć coś dziać. O, o. Co on tam znowu knuje? Zrobię mu mały kawał.
O, żebym tylko nie spadł.
Hej, Dommel, pomóc ci w czymś?
Nie, nie. Dam sobie radę, dziękuję.
Na moje oko ta drabina podejrzanie się chwieje. Chyba ją sprawdzę. Tak myślałem, szczeble były przegniłe.
Nie jestem tego pewien. Powinienem obciąć tę gałąź, zasłania całe słońce. Oj, o, oj, o.
Ja zajmę się tamtymi.
Rób sobie co chcesz. O, żebym tylko nie stracił równowagi. Podobno nie wolno patrzeć w dół, a najlepiej skupić myśli na czymś przyjemnym, na przykład na jedzeniu. Oj, kręci mi się w...
Zostań tam, gdzie jesteś i nie ruszaj się ani o centymetr.
A co ty robisz u diabła? Bleki, Bleki, przestań, oszalałeś!
O, kto by to pomyślał? Co za niezdara. Jesteś wyraźnie za ciężki.
Znowu wszystko na mnie.
<laughs> Niepotrzebnie trzymaliście tę sprawę w tajemnicy. To drzewo tak wyrosło, że ostatnio i mnie już zaczynało przeszkadzać.
Panie Ron, więc naprawdę mogłam przyjść z moją prośbą od razu do pana?
O, <laughs> zaprojektowałem automatyczny ścinacz drzew, w dodatku zdalnie sterowany. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wypróbować go na dębie rosnącym na podwórku.
Zgoda. Jest pan osobą, na której zawsze można polegać. Dobrze mieć takiego sąsiada.
O, <laughs> Domel, przygotuj się do eksperymentu.
Nie chce mi się.
Co? No już, wstawaj.
Aha.
Zaprezentuję wam teraz mój genialny wynalazek.
Wygląda jak krab.
Zgadza się. Oczy osadzone na czułkach reagują na bodźce świetlne. Wystarczy skierować lufę tego pistoletu na wybrany obiekt i następuje odpalenie. Oczy odbierają odpowiednie sygnały i urządzenie zostaje uruchomione. Wypróbujemy je. Za cel obierzemy sobie ten krzak.
Uuu.
No widzi pani, już rusza.
Tak, to niezwykłe.
Działa sprawnie. W takim razie możemy zająć się grubszymi gałęziami. Proszę, powierzam pani pistolet.
Panie Ron, naprawdę?
Tylko proszę uważać, nie skierować pistoletu na to, na co nie trzeba.
<laughs> Nie ma obawy, użyję go właściwie.
Jest niesłychanie pewna siebie.
Tak, zastanówmy się, z której strony najlepiej byłoby zacząć ścinanie.
Może się do czegoś przydam. Chętnie pani pomogę.
A potrafisz, Bleki? Mógłbyś to za mnie włączyć?
Jasne. Nie chwaląc się, jestem w tym naprawdę dobry.
Świetnie, w takim razie wykorzystam cię. Prawdę mówiąc, nie lubię broni.
Wiem, jak wszystkie kobiety.
Pani Beatrix, możemy zaczynać? Bleki, a ty skąd u licha się tu wziąłeś?
Czekam na rozkazy.
Co? Znowu zamierzasz robić głupie kawały?
Przeprowadzam dodatkową próbę.
O, nie! Ej, przestań, przestań, zatrzymaj, słyszysz? Zatrzymaj, nie jestem drzewem, zwiewaj stąd, bo cię uszkodzę.
Na litość boską, pomóż mu!
O nie, lepiej będzie, jak sobie stąd pójdę.
O!
Gdzie się podziało to podłe kocisko? Słucham.
Domel, proszę cię, nie irytuj się.
Tego za wiele.
<laughs> Pyszna zabawa. Znajdę może jakiś fajny cel. <laughs>
Niech żyją państwo młodzi! Viva!
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego!
Dziękuję. Dziękuję. O.
Moja droga, widziałam to na własne oczy. Nie spodziewałam się, że pozwolą sobie na taką ekstrawagancję.
Nigdy nie miałam o niej dobrego zdania.
A co to jest?
Nie cierpię pugli! <laughs> Dalej, jazda! Kto następny?
Krab gigant.
To dla ciebie.
Rozruszam trochę to miasto. Dziś nikt się nie będzie nudził.
Leki, stój!
<laughs> Nic z tego! Dogoń mnie, grubasie!
Zatrzymaj się!
Nie przegapię takiej okazji. Spróbuj mnie teraz dogonić. Chodź, krabie, zabawimy się. Strasznie tu pusto. Gdzie się podzieli ci ludzie? O!
Będzie panu w tej fryzurze do twarzy.
Nie jestem pewny, co na to powie moja żona.
Zobaczy pan komisarzu, będzie zachwycona.
Co to? Słyszał pan ten strzał?
Rzeczywiście.
Pan też to widzi? Aaaa, ratunku!
<laughs> Ale kino! A teraz jeszcze jeden strzał. O! Czyżby skończyły się naboje?
Myślałeś, że ujdzie ci to na sucho! Jazda na komisariat, chuliganie!
A dokąd mógł pójść ten wstrętny kocur?
Panie komisarzu, panie komisarzu, przez myśl mi to nie przeszło.
O? To chyba Ron poznaje jego głos. Ron, co tu się dzieje?
O, Domelku, jak dobrze, że jesteś. Właśnie powiedziano mi, że Bleki obciął wąsy szefowi policji.
Spokojnie, spokojnie, wyjeżdżaj, bratku.
Posłużył się moim automatycznym ścinaczem, więc twierdzą, że ja jestem za to odpowiedzialny. On naprawdę bardzo mi przykro. Obiecuję, że od tej pory moje wynalazki będę trzymać w zamknięciu. Proszę, proszę mnie nie aresztować. No, Cherry, skoncentruj się, dobrze wyceluj i naciśnij spust.
Nie wiem, czy trafię, nie daliście mi przecież potrenować. O!
To się nazywa precyzja.
Genialne!
Mhm. Ojej, to ja.
Niewiarygodne!
Prawdziwe dzieło sztuki.
<laughs> Wiedziałem, że mam duszę artysty.
Śliczne!
<laughs> Bleki chyba się skręci ze złości, gdy zobaczy mój pomnik. <laughs>